Witajcie w kolejnym filmie, w kolejnym kombinatorze. Jak widzicie, jestem w pokoju, tak? I tak powiem wam szczerze, czy można księżyc obserwować z zamkniętymi oknami? Myślę, że chyba można. Zobaczcie sami. Zobaczcie sami, kurde, przez teleskop. A ty, draniu, już uciekłeś. Moment. A nie, nie, słuchajcie, on nie uciekł, on po prostu jest zasłaniany przez chmury. Zobaczcie, nawet nie chce mi się ubierać na dwór iść, bo co się ubiorę, nie zdążę się ubrać, a on mi już zaraz zajdzie za chmury. Także mam po swojej stronie księżyc. No i powiem wam, że i tak nieźle to widać, jak na zamkniętą szybę. No zobaczcie, kurde, cały czas zamknięta szyba, tak? Jestem w pokoju, tak? I przez okno się patrzę i tak jest, powiem wam, cholera jasny. No, warto byłoby jakiś jeszcze założyć ten filtr. Patrzcie, jak tam chmury przelatują. Ale co on taki jasny, ten obraz na tym teleskopie, nie? Bo to jest ten 130, tak? Ja go tu obkleiłem, ale chyba go inaczej obkleję jeszcze, bo ta tuba musi być jakoś lepiej obklejona. Coś mi się to nie podoba, będę musiał jakąś to fajnie wykończyć. Ale tam jeszcze kombinuję, co zrobię. Także no, okular 25 mm i pełnia jest, tak? Pełnia to nie jest najlepsza faza, bo ciężko się dopatrzyć jakichś tam lepszych szczegółów, tak? Ale no coś tam widać, jakieś kratery nawet przez zamknięte szyby. Morza widać, tak? No wiadomo, że ten obraz będzie taki wybladziały, ale no ale i tak chyba się nawet udaje pokazać, jak na takie warunki. Może spróbuję jeszcze tu wyostrzyć na okularze, jak się da. No powiem tak, już niewiele się coś tam daje, bo zaczyna zachodzić chmurami, tak. Ale można tak obserwować, widzicie księżyc przez zamknięte szyby. Ciekawe jak ta 114, ale chyba nie uda się pokazać, bo no pieprzy się obraz, tak. No wystarczy, że wyjdę i zaraz, no widzicie, już całkiem zaszło, nic nie widać. Nawet nie było sensu, żeby się ubierać o okno zamknięte, tak. <laughs> No i kurde. Także powiem wam, mikroruchy fajnie się spisują tu, bo leciuteńko tak nasmarowałem, tak tu fajnie, kurde, genialnie to chodzi. Bardzo dobrze się tym nawiguje. Także no działa super.
Widzicie, wkładam do tuby jakąś folię, żeby tam kurz się nie dostawał. Także księżyc już mi się schował. A może wyjdzie za chwilę. Moment, słuchajcie, muszę się streszczać, bo teraz założyłem 114, a zaraz księżyc mi zasłonią chmury. Także przez 114 też widać. <laughs> Kurde mać, no pierwszy raz robię taki test, żeby w pokoju obserwować przez zamknięte okno, ale widzicie, że jakby te teleskopy źle działały, to one by przez szyby nie dały takiego obrazu, a mimo wszystko ten obraz nie jest zły. Naprawdę widać nawet jakieś szczegóły powierzchni morza, da się zobaczyć nawet jakieś kratery, tak? A przecież jeszcze dwie szyby mi tu zasłaniają i moskitera w szybie jest. Antena z drugiej strony też trochę psuje obraz. A mimo wszystko ten kurde klamot jakiś tam obraz daje jeszcze przez te szyby. Dobra, może się uda mi to jakoś wyostrzyć lepiej. Bo to jest teraz ta 114, która tutaj była poprawiana. Okej, szybko, szybko, bo chmury zaraz najdą. Chcę pokazać, jak przez tę 114 widać księżyc na zamkniętych szybach. No masakra jest z tymi chmurami. A. Nie ma mikroruchów tu, ale pudełko podparłem pod tubę. Włożyłem jakieś pudełko, tak, bo tu wykorzystałem po prostu tamten statyw. Ale i zobaczcie, i na 114 widać, że ten księżyc, powiem wam, okular, no tak jest trochę, poszedł w dół. Dobrze mówiłem, że trochę pójdzie wyciąg okularowy w dół. Nie jest jakiś długi, zobaczcie, długość palca, no trochę tam weszło do środka, ale niedużo. Także jest dobry ma zakres, tak, ostrzenia. No ale tutaj, wiecie, ja w tej chwili, cholera, jakby to powiększyć. Chcę pokazać, jak ten obraz wygląda tak przez pokój. No będzie gorzej, to będzie widać, wiadomo, będzie to. Ale i tak, co wam mogę powiedzieć, to to, że ten obraz jest skupiony. I o, zobaczcie, nawet widać kratery się teraz wyostrzyły. Tam na górze, nad tym, nie wiem, co to za krater Kopernika, czy co, ten taki poczaskany. Zapomniałem jego nazwę. Chyba Kopernika. Zaraz, czekajcie, bo kurde. O. Bo troszkę ta 114 jest ciemniejsza. Ma słabszą światłosiłę, to wiem o tym. Ale i tak daje dobry obraz. Ale te chmury paskudzą.
O, moment, moment. O, wyostrza mi się. U góry było widać, jak te chmury przejdą, to da się u góry zobaczyć też kratery. To jest pełnia, tak? To jest taka niewdzięczna faza. Widać, jak te chmury zapieprzają. Nawet się nie ubieram na dwór, bo mi się nie chce. No co tam będę widział, co na pełni da się zobaczyć, ale przynajmniej widać już, że teleskop działa bardzo fajnie, no bo mimo zamkniętych szyb to jakieś tam szczegóły potrafi przekazać, a przede wszystkim ukazuje dobre działanie tym, że obiekt jest skupiony, że wiecie, nie ma jakiejś obwódki, poświaty wokół niego, a mogłaby być, dlatego że wiadomo, no tutaj o szyba zamknięta, to się wszystko od szyby odbija, jeszcze światło zapaliłem, można by było światło zgasić lepiej. Może spróbuję zgasić światło. Tak wygląda przez zamknięte okno, widać moskiterę i widać antenę, no, która to zasłania. No tak to mniej więcej jest. Przyłóżmy to do okularu. Pewnie mi uciekł, tak? Uciekł mi. Ale teraz zgasiłem światło w pokoju, może lepiej się wtedy obraz zarejestruje. Spróbuję to podciągnąć w górę. Dobra, jest lipa, bo cały czas te chmury nachodzą. O, widzicie, teraz mam zgaszone światło w pokoju. Ale on jest bardziej słabiej powiększony w tej 114 jak w 130. 130 no, ma dłuższą ogniskową 130. No widać, że tu jest inne powiększenie. O, tak to wygląda przez... Patrzcie, ale nawet widać kratery na czubku tam. Cholera jasna, nie zjechał mi w dół. O, już z powrotem chmury. I jest lipa. I widzicie? Co? I ubrać się na dwór, iść pokazać coś. Co pokażę? Jak wyjdę tylko i zaraz zachodzi za chmury, więc no tak to wygląda. No jest paskudne warunki astronomiczne. Nawet mi się nie chce wychodzić o.
Tam jest niebo przez moje okno. Widzicie, co się stało. Jedna czarna plama, księżyc zaszedł, ale tak chciałem zobaczyć, czy w ogóle z domu się uda. No i dałoby radę. Teraz warto byłoby go za dnia przetestować, ten teleskop, zrobić jeszcze jedną diafragmę po to, by go lepiej wyważyć i zobaczyć, jak to będzie, tak? Dobra, także widzicie, to stoi tutaj w pokoju. Chcę to jakoś obkleić, ale na razie nie mam jakiegoś pomysłu, żeby tą tubę ładnie obkleić. Jeszcze bym te lustro wymył tą nową metodą. To jest ta 130. Jej tuba jest taka sama, ale fajnie mi, podoba mi się ten teleskop, jak on działa, bo naprawdę jasno świeci. No w porównaniu do 114 jest wyraźnie jaśniejszy, da się to zobaczyć. No i też jest inne powiększenie na nim, ale naprawdę polecam to lustro, bo jest dobre. Do astrofotografii fajnie się robi zdjęcia przez nie. Także o, widzicie, tutaj stoi w tej chwili na tym statywie ta 114. Po poprawieniu pająka to wygląda tak. No, pająk się spisuje taki dwuramienny, tak? Dwuramienny pająk, o. I się ładnie spisuje. Zobaczcie, jak szybko ten kurz mi tam wpada. Będę musiał zrobić jakąś gąbkę, bo cholerny kurz wpada mi na lustro główne. Te wkręty muszę powycinać stamtąd, jeszcze raz go pomalować w środku. Ładnie sobie umyłem, a dotkłem tam palcami w jednym miejscu i znowu napaprałem. Będę musiał to zrobić, jakąś taką gąbkę do tuby połączoną z jakąś folią, żeby tu wkładać taki krążek i zasłaniać to przed wlatywaniem tego kurzu. Ale pająk ten, powiem wam, nie sądziłem, że będzie się spisywał. Taki śmieszny, taki mały pyrtek, wynalazek taki, ale kurde, cienkie ramiona ma bardzo, także no to dobra sprawa, tak? Światła to nie zatrzymuje wiele. No i kto by pomyślał, nie? Naprawdę, podoba mi się ta 114, taki śmieszny teleskop, ale widzicie, okej, o, jest księżyc, a zobaczcie, przykładam. No, i tam chmury cały czas lecą, to bez sensu, żeby, wiecie, pokazywał, ale to widzicie, no. Mógłbym pójść na dwór, wiadomo, że będzie lepszy ten obraz, bo będzie żadnych szyb nie będą, no teraz światło mam zapalone, ale po co to iść na dwór, skoro widzicie, o chwila obserwacji, widzicie, co się dzieje. Co tam będzie widać? Wielkie G. No będą ostrzejsze obrazy, tak, na polu, a będę marzł specjalnie.
O, teraz było przez chwilę kratery widać, chyba widać je na 114. No potrafi się ładnie obraz, wiecie, unormować, no ale nie ma sensu iść na dwór, bo co chwilę takie chmury. Co to za warunki? O, zobaczcie, zaraz tak, ja to trzymam cały czas, o, widzicie, ten nad wyciągiem ten telefon trzymam, tak, i zaraz będzie to samo, no. Widać, że fajnie by to działało. O. Można byłoby jeszcze wkręcić jakiś filtr księżycowy, bo jest duży blask. O, także pełnia. O, i znowu ta sama historia. Chwila spokoju i zobaczcie, znowu chmury przelatują. No wam powiem, że jestem z tych teleskopów zadowolony. Przez takie zamknięte szyby i obraz jest ładny. Naprawdę fajna sprawa i można po taniości naprawdę to zbudować. O, o widzicie. I już się pieprzy znowu. Dobra, nie chce mi się tutaj tak, oj, telefon by mi spadł. <laughs> Tak, kurde. Tak, o tutaj o, chciałem przetestować. Tak na szybkiego, nie wychodząc z domu. Także no kurde, jak na takie, wiecie, zamknięte tutaj okno, to i tak nie mam prawa narzekać absolutnie na ten obraz, bo tu wszystko widzicie, teraz światło się odbija od tej szyby i to i tak finalnie nie wygląda jeszcze tak źle w tym okularze, tak? Powinna być tu jedna wielka plama, a mimo wszystko da się jakieś tam delikatne szczegóły, jakieś delikatne kratery da się zobaczyć, nawet morza widać. No tak kurde jest całkiem spoko, jak na takie warunki to potrafi działać tak, to pomyślcie sobie, co taki teleskop da, jeśli pójdziecie gdzieś pod las, gdzie nie będzie zanieczyszczeń światła miasta, gdzie będzie mroźny, piękny, krystaliczny dzień z dobrą przejrzystością powietrza, żadnych chmur na niebie, no to jest zupełnie, jeszcze do tego jakieś dobre okulary, jakieś no lepsze, tak, niż takie, co ja mam badziewie. Do tego jakieś odpowiednie filtry księżycowe, no kurde, szkło barylowe i można naprawdę fajnie się bawić. W takim, a nawet w takiej samoróbce, tak. Dobra, słuchajcie, te dwie krowy tutaj stoją. No tak, o, chciałem, widzicie, wrócić. To będę musiał jeszcze jakoś fajnie coś poobklejać, pomalować, bo na razie pomysłu nie mam. No to chodziło o to, żeby to tylko działało tak fajnie, a tam wykończenie, no też jest ważne, tak, ale jeszcze jakoś nie chce mi się za to brać na razie. Już mam, po prostu jestem chyba tym trochę przemęczony. Dużo tego było na tym kanale, chyba No tak trochę za dużo, jak nawet na internet, tak? Jeden kanał, a tyle na temat teleskopów, że już po prostu czacha dymi. Chyba wszyscy się już tym trochę zmęczyli. A mam swoje pomysły, jeszcze takie, żebym was zaskoczył, ale no, bym to chciał realizować, to chyba bym, kurde, został wygoniony z chałupy na kopach. <laughs> No tak to jest. Dobra, słuchajcie, także dzięki, tyle w tym filmie. Dwie krowy, widzicie, te grubasy dwa działają. No i jestem zadowolony. Do niego też jeszcze rolki muszę przesunąć trochę dalej, żeby go wyważyć. Jeszcze jedna diafragma pójdzie do środka. Wtedy on nie będzie tak samo czynnie zjeżdżał. No i tu też mógłby być jakiś mikroruch i on też mógłby pasować na ten statyw. Tylko mikroruch już wtedy byłby do diafragmy przyczepiony i tu byłoby kręcone dla niego. Wystarczy, żeby on działał na tym statywie tak samo jak ten, to wystarczy takie coś dorobić. Takie coś zrobić z tym mocowaniem specjalnie pod tą tubę i będzie też ok. No i wyciąg okularowy jeszcze chcę inny dać, pomalować, pooklejać z wierzchu i też będzie fajny sprzęt, tak? Jeszcze dobrze go warto w środku lakierami wymieszanymi z jakąś czarną farbą, znaczy najpierw lakierami, jeszcze dobrze go pomalować wewnątrz i później jeszcze na to czarna matowa farba wymieszana z czymś chropowatym. Też fajnie to robi sprawę z jakimiś opiłkami, tak, z jakimiś delikatnymi trotami, może takimi, wiecie, takim pyłkiem drobnym wymieszać farbę na temperaturę, na tłumiki i jeszcze go dobrze w środku pomalować i kilka razy warto naprawdę, bo wtedy przed wilgocią jest porządnie zabezpieczony i obkleić z wierzchu, omalować ten statyw, to wszystko i byłoby projekt, no byłby fajny sprzęt, przynajmniej zabezpieczony i działający tak, żeby nie wkurzał, tak. Może nie będzie to piękne z wyglądu, ale to też nie było zamysłem tej serii, by robić taką prowizorkę, która będzie wyglądała jak kupny, ale to właśnie o to też chodzi, żeby to wyglądało na wyrób ręczny, taki domowy, a nie, że jakieś nie wiadomo jaka super wiecie, rewelacja wykończona przepięknie, a nie, przepięknie może być, a tu nie chodzi o to, żeby było przepięknie, chodzi o to, żeby to, kurde, działało dobrze. No i tak to wygląda. Patrzę w okular, a tam nic nie ma, bo ciemno. No dobra, także słuchajcie, na razie, trzymajcie się, cześć i wszystkiego dobrego w nowym roku. Może będzie lepszy jak ten, ale wątpię. Także na razie, cześć.